Cześć, witajcie z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z parkourów od widzów na naszym kanale. Także w sumie możemy zacząć, a ty, mój drogi widzu, zostaw łapkę w górę, ponieważ organizuję rozdanie czegoś z kolekcji dripowej. Jeżeli chcesz coś wygrać, to zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem, napisz swój nick z Movie Star Planet w komentarzu, a po trzecie zostaw subskrypcję, szary przycisk, pamiętaj o tym, ponad połowa osób tego kanału nie subskrybuje, także sprawdź, czy masz szary przycisk włączony oraz dzwoneczek. Także klikamy zagraj tutaj, parkurek i wybieramy, wpisujemy sobie oczywiście nazwę, frazę Mikalo dwadzieścia dwadzieścia. Jak chcecie, możecie mi robić jeszcze parkurki, chociaż naprawdę już ich jest naprawdę, naprawdę, naprawdę dużo. Lecimy sobie z jakimś takim parkurem od buły jeden, dwa, trzy. Jest on chyba taki dosyć krótki. O nie, tam widzę fałszywe portale, no to nie będzie ciekawie, ponieważ ja nie mam farta do zgadywania, no ale możliwe, że trafię, możliwe, że trafię, chociaż wątpię. Ale lecimy. Ok, mamy jakieś takie y, białe serduszka w takie kropki. W sumie z tego klocka można by było zbudować fajną kostkę do, do gry, w świecie o co chodzi. E, ale no, no niestety na blockstarplanet nie da się rzucać y, prabryketami, więc mógł być lekki problem. E, czy tu mogę zrobić skróta, proszę państwa? O, mogę, chyba mogę, ale problem w tym, że potrzebuję klucza, a ja nie wiem, gdzie jest klucz. Także, mm, nie wiem, mam nadzieję, że gdzieś go potem znajdę w, na końcu parkura, czy coś w tym stylu. Siemka, Griminka, pozdrawiam ciebie serdecznie. Okej, czy tu gdzieś będzie? Halo, czy jeśli będzie tutaj y, żółty kluczyk? Y, chyba on będzie tutaj, jak te portale ogarnę. Dobra, chyba będzie ten u góry. O, chyba zgadłem, więc chyba mam farta. Dobrze, dobrze więc. E, Okej, no ale problem jest z tym, że tutaj mamy już zaraz metę, a ja nie mam klucza żółtego i nie będę mógł otworzyć bramy. Eee, nie podoba mi się to, nie ma, nie ma jakiejś dziury, chyba nie ma dziury, także nie wiem, spróbujmy wszystkie portale stestować, może w jakimś jest właśnie y, klucz ukryty, być może w tym w prawym, bo jak nie w lewym, to może w prawym. Oj, chyba miałem rację, gdzie jest klucz? Halo, gdzie kluczyk? Gdzie jest kluczyk? Y, chyba, ej, o, co, gdzieś tam było, ej, był jakiś tam skoczek. Ja to widziałem, chyba widziałem skoczka, czekaj, czekaj. I tutaj coś jest, ale to jest niewidzialne, ej, gdzie? O, tu jest! Ej, nie, czekaj, tam nie mogę doskoczyć, tam trzeba jeszcze coś znaleźć. Ej, ale to jest mega ciężkie, bo patrzcie, bo są niewidzialne klocki. Yy, czekaj, tutaj. Ej, teraz chyba do góry trzeba, no gdzieś do góry. Ej, no nie mam sufit. Mam sufit, ja nie wiem. O, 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 mam, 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 mam i teraz tu. O, mam, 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 nie, no nie, no zginąłem. Ej, Jezu, pewnie to jest takie proste, ale jak ma się czarną ścianę i czarny, czarne skoki, to, to jest za ciężkie. To naprawdę jest ciężkie. Dobra, e, tu i tu. No, no, co ja mam zrobić? Jak mam to przeskoczyć? To jest niewidzialne skoki po prostu. Niewidzialne skoki w B S P. Ja nie umiem tego przejść. Czekaj, Nie, tam nie. Tutaj coś jest. No, no kurde, no co jest? Czy tam jest jakiś sufit u góry? Ja nie widzę tam sufitu. Mi się wydaje, że tam nie ma sufitu. Co jest z tym parkurem? Griminka, weź no mi, to, mi tu pomóż. Dobra, tu widzę, że tak, ale tutaj, tu już nie wiem. Tu już nie wiem. O, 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 dzięki Griminka. I teraz, ja teraz, teraz skakuję tutaj. Dobra, chyba się udało. Mam żółty kluczyk. Dobra, teraz, teraz tutaj skakujemy i lecimy, lecimy do mety. Obym tylko nie spadł głupio, bo jak spadnę, no to będę musiał od nowa ten kluczyk, a ja tego nie chcę. Jest, no jest, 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 dobra. Y, troszeczkę dotknąłem fioletowej lawy, ale nie zaliczyło, także bardzo profesjonalnie, po prostu blisko śmierci, ale najważniejsze, y, że się udało. Lecimy z kolejnym od Mrokdino. Tu mamy taki y, z tymi chyba taśmociągami, jak to się nazywało? A nie, to nie, nie są taśmociągi chyba, nie. Taśmociągi to jest co innego, to już nie pamiętam, jak to się nazywa, ale jakoś to się nazywa. Oj, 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 tutaj, o, muszę tak, dobra, okej. Oj, chyba tutaj będzie meta, a nie, o nie, tu mamy czerwony klucz znowu. Musimy znaleźć, tylko gdzie on będzie, gdzie on będzie. On pewnie będzie gdzieś ukryty w właśnie twarzach moich. Zacznijmy sobie może od początku i będziemy po prostu szukać. Może znajdę gdzieś ten czerwony kluczyk. Mam nadzieję, że go znajdę dosyć szybko. Mamy w ogóle jakiś kryształ. Nie wiem w sumie po co mi ten kryształ, no ale może będzie potrzebny, także... O Jezu, ale mam oczopląsy przez ten klocek! Dobra, okej. No gdzie tu jest ten klucz? Ja chciałbym go znaleźć. Mam nadzieję, że większość znajdzie ten klucz i nie będę musiał ja szukać, ale w sumie i tak ja szukam, więc... Kurde, no jak mam tu wejść? No jak mam wejść do tego postaci? Nie, chyba tutaj nie ma klucza, no gdzie jest? No nie wiem. Ja chciałbym go naprawdę znaleźć, tylko tutaj bym chciał wskoczyć, ale może tam coś jest? Może że jest tu ukryty kluczyk? No nie ma tu kluczyka. Kluczyku, kluczyku, czy się możesz znaleźć? Kurde, no nie wiem, no jak mam to tam... Nie ma go, nie wiem, ja nie wiem, gdzie jest ten kluczyk. Ja tu wszędzie patrzę, wszędzie patrzę i go nie ma, także ja wychodzę. Lecimy z kolejnym parkurem od Killer jeden, dwa, trzy, dziewięć, osiem, siedem, sześć. Jest on ciekawy, ponieważ mam tutaj y, ciemną mgłę i tam widziałem wieżę Tesla, także może być hardkorowo. Mamy jakiś taki y, tor, taki wiecie, jednoliniowy, ale mamy z Teslami tutaj, więc może być ciężko. Dobra, oj, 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 kolejny Tesla tu mamy. O, mamy uleczałkę, bardzo dobrze. O, wow, ale szybkie uleczenie. Oj, oj, ale to jest szybkie. Dobra, lecimy dalej. O nie, kolejne, kolejne tutaj Tesle. O, skaczemy, o, skaczemy. Je, o kurde, ale to jest niewidzialne. Sko- kolejne niewidzialne skoki. O nie, kolejna Tesla. Musimy uciekać szybko, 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 szybko. Okej, kolejna Tesla, ale widzę tu uleczałkę. Widzę, widzę ją, widzę, widzę, widzę. Jest, dobra. I tam będziemy mieć metę. Okej, skoczymy sobie tutaj i mamy metę.
Jest, dobra, były dwie Tesle na końcu, ale się udało, trzydzieści sekund, bardzo dobrze, bardzo ładnie, fajne parkoury dzisiaj, naprawdę fajne, na fajne bardzo parkoury trafiam. Lecimy jakimś powalonym parkurem, bo naprawdę wszystko tu jest, od Hermiona. Pozdrawiam ciebie serdecznie i lecimy. Zaczynamy sobie od psychocha... Psy, nie psychofanki, no psychofanki zaczynamy. Skaczę sobie na parkurach, obserwuję semikusia, bo, bo to psychofanka, bo, bo to psychofanka skacze, że się biega, pisze wszystkich, ona tu przekrzyczy, bo, bo to psychofanka, bo, bo to psychofanka. Dobra, lecimy dalej. Mamy w ogóle tu bardzo dziw-, dziwną lawę, która jest taka troszeczkę lawą, troszeczkę nie lawą, tak nie wiem. Troszeczkę dziwnie, ale dobra. O, mamy McDonald's, normalnie Lexi by pewnie by do tego Maka chętnie przyszła. No ale niestety jest on z blockstarplanet, a nie, a nie w realu, no niestety. O, jakiś parkour od y, Sonia X, taki troszeczkę ciekawy, ciekawy, taki niby otwarty, bo nie ma żadnych tutaj ścian, wszystko widzimy na widoku. Jest on takim bocznym parkurem, bo wszystko jest tak, wiecie, po bokach, nie ma nic na środku, także ciekawy, ciekawy pomysł, lecimy. Ej, ale fajny tutaj prabrykat, ej, patrz, jakie to jest to, ej, tego chyba, tego nigdy prabrykatu nie widziałem, także oryginalny. Ciekawe, ciekawe jak ten ktoś go znalazł, bo naprawdę jest fajny, pierwszy raz go widziałem. Okej, lecimy dalej, lecimy. Pozdrawiam Julia, ponieważ dołączyła tutaj jakaś nowa osóbka. Okej, uleczałki, radioaktywne, tutaj takie miszmasz bym powiedział. Okej, mój, czy to jest mój tunel? Nie wiem, czy to jest mój tunel, ponieważ ja taki właśnie podobny ym, stworzyłem na moim właśnie koncie mikalo dwadzieścia sześć, taki właśnie... Zobaczymy sobie w sumie, zobaczymy, czy może to jest ten mój. Okej, przeszedłem parkour i sprawdzamy, czy to nie jest czasami mój tunel, chociaż możliwe, że to nie jest mój tunel. Zobaczmy, zobaczmy, no właśnie ten klot to jest właśnie chyba z klocka krzyża, z czego co wiem. No krzyż, więc no chyba to nie jest to. Chyba że ktoś tutaj po prostu podmienił. Lecimy teraz z różowym parkurem od Oletka trzysta siedemdziesiąt jeden. Pozdrawiam ciebie serdecznie i lecimy. Tu kolejny jakiś taki parkour mega otwarty. O, robociki Mikalo, Psychofanka, Hermiona i Kangurek. Bardzo y, fajne tutaj zwierzaki. Y, to mamy kolejny taki parkour otwarty. Fajne są takie parkury, bo chociaż coś widać, ale, ale wiecie, też z parku-, y, ściana, że ścianami są ok, no ale zależy to po prostu od kreatywności, więc lecimy. O nie, znowu będą fałszywe portale, których mega nie lubię, mega nie lubię, no ale czasami trzeba po prostu wybrać w życiu, dr-, którą drogę i wybieramy. O nie, to mamy teraz y, te przyspieszenie, ale troszeczkę takie niedziałające, bo, bo nie, nie do końca automatyczne jak, jak powinno. To w ogóle były Tesle, ale ja się uleczę, co ty, ja tutaj na spokojnie, ja mam czas, ja się mogę uleczyć, dobra, mam pełne H P, lecimy tutaj. Dobra, nie strać y, H P challenge, zobaczymy i hop, hop, Okej, udało się, nie straciłem H P, ale tu już tracę, bo jest gorąca smoła. No niestety takie życie, musimy iść po tej smole, nie mamy innego wyboru, ale mamy tutaj kolejną uleczałkę, więc znowu pełne H P. Mamy bardzo tutaj bezpieczną drogę. Lecimy sobie teraz po trampolinkach, chłopsi, hopsi, hopsi. Mam tutaj te armatki, armatki, nie wiem, czy one czasami na hita nie, nie zabijają, także wolę uważać. Harry Potter, mam wrażenie, że portalem będzie ten ostatni, taki najcięższy. Aha, czyli jednak tamten prostszy, a ja myślałem, że tu chodzi o to, żeby być tutaj takim, wiecie, pomyśleć troszeczkę, że jednak lepiej, lepiej gdzieś daleko, no ale jednak w sumie jednak to było logiczne, że raczej tamtego nie będzie, no ale cóż, wolałem tutaj troszeczkę poświrować, no ale nie wyszło. Okej, bo mam mało, bardzo mało H P, mam tylko dwa H P, więc może się lepiej podleczyć trochę tutaj. Tu w ogóle chyba na końcu mapy będzie droperek do przejścia, także mega ciekawie. Siema Sojmer jedenaście i siema Dominika. Okej, próba kolejna, mam nadzieję, że to nie mnie za... Oj, okej, okej, troszeczkę mi chyba zabrało H P, ale dobra. Lecimy teraz tym pierwszym portalem, mamy kryształ i lecimy z droperkiem. I lecimy... Aha, nie wyszło. Yy, dobra, spróbujmy jeszcze raz, musimy gdzieś tutaj ładnie... ładnie skoczyć, a tu chyba skoczymy, bo to jest najprościej. No i proszę bardzo, rekord czasów. Okej, lecimy z kolejnym parkurem od Nakumura. Jest on ciekawy, inny, ponieważ ma tutaj szyby, jakiś dziwny początek, bo są przyspieszaczki. O nie, jakiś portal fałszywy będzie, już to czuję. E, nie wiem, o co tu chodzi, bo są jakieś tutaj, patrzcie, jakieś takie, ej, dziwne, ej, patrzcie, jakie oryginalne, ej, fajne to. Nie wiem, czy to nie jest czasami prabrykat, ale jak to nie jest prabrykat, to naprawdę mega pomysł. Czy to nie jest czasami droga po kluczyk? <gasps> O kurde, tam był kluczyk! Ej, naprawdę, to jest droga po kluczyk! Ej, niesamowite, dobry pomysł, naprawdę elegancko. Chyba się nigdy nie spotkałem z taką formą zdobycia klucza, bo już takie parkury to często u Unknowna były taki styl, ale no po kluczyk to tego jeszcze nie było, naprawdę mega oryginalnie. A, już wiem, po co był ten portal, do tego, dobra, już wszystko rozumiem, więc lecimy, lecimy sobie po pierniczkach. Mam kolejną różową ścianę, kolejny jakiś różowy parkour. Biała na czarnej, ale nikt tutaj normalnie, dziwny troszeczkę. Okej, lecimy sobie tutaj po pierniczkach, po pierniczkach. O, napiszcie, czy jedliście już pierniki, bo w sumie mamy za niedługo święta. Ja jadłem sobie pierniki takie ze sklepu, no ale jadłem, już jadłem, już na szczęście. Okej, teraz gdzie mamy? I chyba teraz tutaj, po lodowym tutaj. Takie właśnie lodowe, lodowe parkury są spoko, ponieważ dają dużo właśnie mrozu. Ponieważ jeżeli na mapie jest bardzo mało mrozu, no to tylko tam się spełni, dlatego jest, jest tam go właśnie najwięcej, także jest to spoko właśnie pomysł, żeby dostawać dużo mrozu. Okej, drabinka tu jakaś i tu mamy, mamy kolejny dropper, ale taki mega wielki dropper, dobra, czy dam radę? O, Dobra, jestem. Mamy bramę, no i ładnie. I mamy minuta szesnaście. Bardzo fajny parkour, mi się podobał szczerze. I mamy kolejny parkour od Zeus Love Horses, dam ci uśmiecha. I mamy tu parkour taki lodowy, taki wiecie, déjà vu troszeczkę. Déjà vu troszeczkę, ponieważ na przykład w Minecrafcie jak się jedzie łódką e, po lodzie, to właśnie się mega szybko jedzie. E, więc w sumie to też możemy tak w sumie nazwać. Uuu, skręcamy i hop, oj daleki skok, oj daleki skok, troszeczkę za daleki, ale chyba jest on do, możliwy, bo już ktoś to przeszedł, ale ciekawy też parkour, takie parkoury też są fajne. No ale jak jest ich za dużo, to też, to też nie, nie fajnie. Fajnie jak są właśnie kilka takich innych yy, i są naprawdę... O, okej, daleki skok, udało się. Sią do góry, sią, okej, sią, jump, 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 dobra. I teraz pyk, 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 jumpy, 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 nie zatrzymujemy się i pięknie, dziewiętnaście sekund, no i ładnie. Fajnie chyba, bo chyba był rekord dwadzieścia sześć sekund, także okej, mamy kolejny parkour od jakiejś Madzi, pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie i jest on mega taki, nie wiem czemu, ale mi jakoś laguje ten parkour. Mamy tutaj w, w sumie taki parkour nie do końca, ponieważ mamy tutaj wszystko e, na podłodze po prostu, mamy jakieś czarne, niebieskie ślaczki i musimy po nich chodzić. Okej, co mam tu? Okej, chyba teraz tutaj, dobra, to jest całkiem ciężki, ej, ale to jest ciężki parkour, dobra. Teraz tutaj, teraz po skoczku i teraz hop. O, niektóry lewy, lewy wybieram. O, i chyba trafiłem, także dobrze. Mamy kryształek, to bardzo dobrze, bo jakbym zginął, to, to nie, by, nie chciałoby mi się kolejny raz wracać. Także kryształy są naprawdę dobre na parkour, jak, jak macie kryształy, to używajcie. Wow, ej, ale fajny portal, fajny, fajne użycie portalu. Oj, oj, znowu ten prabrykat, okej, czyli już nie jedna osoba go użyła. Dobra, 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 okej, hop, hop i teraz hop. O, Król Gwiazda sześć dołączył, pozdrawiam ciebie serdecznie. Co jest? Tam mamy metę i musimy teraz tu przejść. Oj, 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 oj. Hardkorowa droga do mety, zobaczymy, czy się uda, ale chyba się uda. Ale no troszeczkę ciężko jest. O, teraz, teraz może tutaj. No i to był zły pomysł, wiedziałem, że to był zły pomysł, ale myślałem, że może coś się zlaguje i, i nie zginę. Próba kolejna, spró-, spróbujmy to jeszcze raz, bardziej ogarnięcie to zrobić. Okej, dwie kratki, dwie kratki, dwie kratki. Teraz i tu właśnie jest problem, gdzie mam tu iść? Gdzie mam tu iść? Naprawdę nie wiem, gdzie mam tu iść. W sensie może tu, okej, tutaj. Teraz tutaj bym skoczył. Teraz tutaj i jest, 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 udało się, minuta siedem sekund. Pięknie, bardzo ładnie, udało się. Lecimy z parkurem od Ulcia dwadzieścia sześć, pozdrawiam ciebie i lecimy. Mam tu jakiś parkour taki od samej góry w sumie tutaj mapy. Ej, ciekawy, ciekawy. O, wow, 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 ciężki tu chyba będzie, ciężki parkour, bo, bo są takie trójkąty. Ej, okej, będzie cię-, będzie chyba ciężki ten parkour, tak myślę. Bo jeżeli mamy taki start, taki, takie coś na początku, no to się boję, co będzie potem. Ale ej, ciekawy pomysł, w sumie nie widziałem, żeby takie coś ktoś zrobił. O kurde, to będzie ciężkie, oj, to będzie... Ciach.
Ciach, ciach. O, dynia jakaś, czemu tu dynia? Nie wiem, co tu dynia robi. O kurde, co, jeszcze te ule, jeszcze te głupie ule. Ej, gdzie mam teraz iść? Co mam, co mam tu zrobić? Aha, co? Ej, nie kumam tego, co mam tu, e, dziwne trochę, bardzo. Da się? Ja żyję? Co jest nie tak? Wytyfy, ja myślałem, że ja zginę tutaj, a nie zginąłem. Czyli istnieją takie parkury. Ej, tego nie wiedziałem, naprawdę. Wszystko wiedziałem, ale nie wiedziałem, że takie coś da się przejść. Naprawdę, to mnie zagięło troszeczkę. No co ja robię? Dobra, ja się poddaję, wychodzę z tego parkura. Przeszedłem, ale już koniec, chyba już po prostu limit czasowy już parkurów yy, poszedł, bo już gram jak gówno. Także dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Widzimy się w kolejnych odcinkach, także papatki!